W Łomży odbyły się imieniny biskupa Janusza Stepnowskiego. To dzień pełen wdzięczności, tradycji i wyjątkowych spotkań w Pałacu Biskupim.
Ekscelencja ksiądz biskup Viva! Viva! Ekscelencja ksiądz biskup Janusz Viva! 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 Jego ekscelencja ksiądz biskup Janusz ordynariusz łomżyński Viva! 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 Niech żyje! Niech żyje! I jeszcze jeden i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyje nam.
Cieszę się, kiedy różne osoby z różnych środowisk i z różnych partyjnie też środowisk przybywają, także cieszę się za, za obecność każdego z was, bo oczywiście to jest taka pewna ze strony tych osób potrzeba serca i takiej jakiejś wdzięczności. Piękny strzał, dobrze przygotowane działo, że gratuluję rusznikarzowi, który to, to wszystko wykonał, także cieszymy się. To jest też taki element tego wspólnego świętowania, nawet ten strzał, czy obecność naszych braci kurkowych, którzy są i niektórzy z tej naszej diecezji, a niektórzy przybywają z różnych części, nawet naszego kraju. Takie życzenia to dla nas wszystkich, abyśmy żyli w spokoju, ale też i w pokoju w tych dzisiejszych czasach. To jest najważniejsze dla naszego kraju, dla każdego z nas, dla każdej polskiej rodziny. I tego życzę też. Dziękuję za życzenia, za wyrazy takiej życzeń, które przyszły czy drogą internetową, czy pocztową, także, czy o, wa-, przez waszą obecność. Także dziękuję wszystkim.
Jestem zaszczycona, że akurat jestem właśnie w tym miejscu. No i bardzo się cieszę, że jesteśmy jako z bractwem w takiej grupie.
Imieniny biskupa autentycznie jest wielką tradycją i jesteśmy wszyscy, czekamy z utęsknieniem na ten dzień dwudziestego pierwszego listopada. W jakiś sposób, żeby podziękować, żeby pokazać swoją przynależność, swoje takie jestestwo, że jesteśmy blisko Boga, Kościoła i Ojczyzny. Od tysiąc dwieście siedemnastego roku. tysiąc dwieście siedemnasty rok to był początek Bractwa Kurkowego. Od tamtej pory z małą przerwą na komunizm. Bractwo Kurkowe zawsze było blisko Kościoła, blisko Boga, blisko... No, miłujemy bardzo Polskę. W związku z tym nasza tutaj obecność jest potwierdzeniem, że zależy nam bardzo na dobrych kontaktach z pasterzem diecezji łomżyńskiej, zależy nam bardzo na, na tym wszystkim, co buduje człowieka, co buduje jego jestestwo, jego siłę, a uważam, że bycie blisko Kościoła to jest pomnażanie własnej siły, dawanie światła na przyszłość do, do innych działań, do lepszych działań.
I, i w jakiś sposób tworzy się całe to ognisko takiego wspólnego, dobrego działania.
Cała elita Łomży, można powiedzieć, i też mieszkańcy przychodzą tutaj, aby złożyć biskupowi najserdeczniejsze życzenia. Ja oczywiście reprezentuję samorząd województwa podlaskiego, zarząd województwa i w imieniu tego gremium również przyłączamy się do najlepszych życzeń dla, dla biskupa łomżyńskiego, życząc mu oczywiście cały czas tak dobrej aktywności jak do tej pory i też nowych wyzwań, które stoją przecież przed diecezją łomżyńską. Przyłączamy się do tych życzeń i oczywiście deklarujemy wsparcie w wielu przedsięwzięciach, które czy też na tej niwie społecznej, czy kulturalnej miasta Łomży, ziemi łomżyńskiej wspólnie czynimy.
Uroczystość imieninowa Ekscelencji księdza biskupa jest zawsze bardzo ważnym wydarzeniem dla wszystkich braci kurkowych z Łomży, ale także dla naszych przyjaciół z innych bractw, spoza nawet województwa podlaskiego, dlatego że są tu z nami dzisiaj, aby złożyć życzenia ekscelencji, także przedstawiciele bractw mazowieckich, krakowskich, ludzie, którzy przyjechali nieraz nawet kilkaset kilometrów, aby uczcić imieniny ekscelencji. Dzisiejsze życzenia mają wymiar rzeczywiście szczególny i nadzwyczajny, bo są składane w roku jubileuszowym dwudziestolecia powstania Łomżyńskiego Bractwa Kurkowego Pospolite Ruszenie, które zrodziło się nie gdzie indziej, tylko właśnie w domu biskupim w Łomży z inicjatywy poprzednika obecnego solenizanta, z inicjatywy Jego Ekscelencji księdza biskupa Stanisława Stefanka, który nie tylko że ugościł spotkanie założycielskie bractwa w progach swego domu, ale także stał się członkiem, założycielem, formalnie wpisanym do rejestru sądowego. Myślę, że Łomżyńskie Bractwo Kurkowe Pospolite Ruszenie jest jedynym w moim przekonaniu bractwem w Polsce, którego formalnym założycielem zarejestrowanym w sądzie jest ordynariusz diecezji. Tak więc tym bardziej czujemy się nie tylko w obowiązku, ale przede wszystkim z głębokiego poczucia miłości i przywiązania do pasterzy łomżyńskich stawiać się tutaj, aby winszować wszelkiej pomyślności, zdrowia, łaski Bożej i przede wszystkim sił do pełnienia dalszej posługi pasterza łomżyńskiego. A to dzieło, zwłaszcza we współczesnych czasach, szczególnie trudne i wymagające wsparcia zarówno świeckich, jak i kapłanów, którzy wszyscy z sercem gorącym i przywiązaniem staramy się otaczać naszego biskupa i naszego pasterza, wspaniałego biskupa Janusza.